Witam Was w kolejnym odcinku serii o fiołkach, tak zwanej FIOŁKARIUM lub jeżeli być poprawnym, to VIOLARIUM. Dzisiejszy odcinek będzie o kwiatku, który znajduje się tutaj, a mianowicie o fiołku trójbarwnym, z łaciny Viola tricolor. Co to jest ogółem? Jest to jeden z fiołków, które wybitnie przypominają bratka. I nawet jego jedna ze zwyczajowych nazw to jest bratek polny lub bratek trójbarwny, różnie się go nazywa. I nic dziwnego, ponieważ ten gatunek to jeden z głównych gatunków, których użyto do stworzenia tych popularnych w centrach ogrodniczych bratków. I czym on właściwie jest? Jak on wygląda, czym się charakteryzuje? Otóż jest to niewielka bylina, roczna, dwuroczna, jak to większość fiołków. Wielkość jest zmienna i to dosyć mocno, ponieważ waha się od dosłownie kilku centymetrów do nawet i 40. Przeważnie uznaje się, że wielkość to jest między 10 a 30. Gdzie on rośnie? Ano rośnie, jak widać, wszędzie, gdzie słońce. Nie do końca wszędzie, ponieważ gleba musi być mimo wszystko kwaśna. Ja się akurat znajduję na przyrzecznych wałach. Jest tu pełniutkie słońce, gleba jest dosyć kwaśna, dosyć piaszczysta, tutaj trzeba przyznać. I takie miejsce właśnie jest miejscem występowania tego gatunku. Gatunek ogółem jest dosyć pospolity na terenie kraju. Chociaż często jeżeli rośnie bliżej zabudowań, to jest z góry brany za bratka, jakąś samosiejkę. Wysokość, do jakiej dorośnie, bardzo mocno zależy od tego, co dookoła rośnie. Tutaj, jak widzicie, no raczej nie ma wysokiej trawy w konkretnym miejscu, w którym rośnie. Natomiast podejrzewam, że jeżeli rósłby kawałek dalej w trawie wyższej, to byłby zdecydowanie większy. Kwiaty około 2 cm średnicy. Zmienne i to bardzo. Gatunek ten charakteryzuje się tak dużą zmiennością koloru kwiatów. Ja tutaj dosłownie 15 minut chodziłem po tym wale jednym. Znajduję te fiołki co kawałek i powiem tak, znalazłem chyba ze 4 różne odmiany botaniczne, z czego większość rośnie bardzo blisko siebie. Mogą być kwiaty całkowicie fioletowe z tylko pomarańczowym środkiem, mogą być kwiaty niemal całe białe z lekko fioletowymi płatkami górnymi i żółtym środkiem. Mogą być kwiaty bardziej żółte z lekkim fioletem. Także naprawdę gatunek jest bardzo zmienny pod względem ubarwienia kwiatu.
Ogółem wyodrębnia się u niego trzy podgatunki, z czego jeden jest czasami brany za osobny gatunek o nazwie fiołek trwały, o ile dobrze pamiętam. I podstawowe różnice między tymi właśnie podgatunkami to wielkości roślin, ponieważ jeden z podgatunków rośnie pomiędzy 3 a 15 cm, natomiast drugi pomiędzy 10 a 40. Dokładnych informacji, jak odróżnić te gatunki, nie znalazłem, jakby niespecjalnie szukałem. Czy gatunek ma potencjał ogrodniczy? Ma i ten potencjał był wykorzystany w XIX wieku, jak tworzono bratka. Ponieważ jak się przyjrzeć, to bardzo dużo cech współczesnych bratków to są właśnie cechy fiołka trójbarwnego, który rośnie w Polsce. Liście tego fiołka dolne są sercowate, górne są raczej lancetowate albo jajowate, czyli dokładnie jak u bratka. Roślina owadopylna. Nie jestem pewien, czy w ogóle może tutaj wystąpić samozapylenie, prawie na pewno. Zasadniczo zdecydowana większość cech, jaką można by mówić o tym gatunku, są cechami wspólnymi z bratkiem ogrodowym, więc nie do końca jest co powiedzieć tutaj odkrywczego jakiegoś. No, kwiat ma ostrogę, u bratka w sumie też ma ostrogę, tylko mniejszą. Ostroga jest zielonawo-fioletowa i gatunek ten jest kolejnym gatunkiem w moim violarium. Pobrane zostanie dosłownie kilka sadzonek, nie mam potrzeby zbierać ich dużo jakoś. I żeby nie było, że zabiorę wszystkie te trzy, nie, ja wezmę stąd może jedną, pójdę kawałek dalej, wezmę następną, tak żeby mniej więcej różnorodne być. Na pewno też będzie mi zależało na bezpośrednio kwiatach, a raczej pyłku, ponieważ jest mały plan na pyłek tego gatunku. Także jeśli chcecie więcej odcinków z mojego fiołkarium, violarium, zapraszam do zasubskrybowania, polajkowania filmiku. I widzimy się za jakiś czas, jak znajdę znowu coś ciekawego.